Też czytanie dla Pani Ani. Spójrzmy sobie, co nam tutaj będzie wychodziło. Spójrzmy na początku, jakie karty są tutaj przy Pani Anielskiej. Już patrzymy sobie, Pani Aneczko. Proszę, nowe początki i nowy start. Przepiękna karta, nowe możliwości. Na tym trzeba się skupić. To jest Pani przesłanie na miesiąc, na nowy. Spójrzmy, jakie karty kolorów są przy Pani. Pani Aneczko. No proszę. Odśwież swoje ciało, odpocznij, zregeneruj się także, ale w sensie tutaj energii życiowej. Zdecydowanie się przy Pani nawet bardzo mocno w aurze pokazuje kolor czerwony, czyli taki kolor brakujący u Pani. Spójrzmy, jakie są wiadomości z kart bogini. Już patrzymy. No proszę, już dzisiaj mm, drugi raz mi to wyszło. E, tutaj bogini mm, nie, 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 nie przychodzi do nas z zewnątrz, ale nie pokazuje się z zewnątrz, tylko bogini jest boginią z wewnątrz, czyli ma Pani taką cudowną energię właśnie wewnętrzną, skromność taką wrodzoną, przepiękne te energie są po prostu przy Pani. Spójrzmy sobie, jak się potoczy najbliższy miesiąc. Już patrzymy sobie, Pani Aneczka. Jak się potoczy najbliższy miesiąc Pani. Spójrzmy sobie. Pierwsza sprawa. Fajne sprawy z jakimś mężczyzną. Będzie Pani coś zakańczała na pewno. Nie martwić się, nie martwić się, będzie wszystko dobrze. Spójrzmy sobie dalej. Jak się potoczy miesiąc u Aneczki. Pierwszy tydzień, dużo spotkań, dużo działania, dużo takiej opieki. Karta jest transformacji przede wszystkim u Pani. Coś może tutaj wypaść nagle w połowie miesiąca związanego ze zdrowiem, z takimi sprawami zdrowotnymi przede wszystkim. Trochę takie przemęczenie Panią ogarnia. Może to być związane z wiosną, ale też z takim prze-, przepracowywaniem. Odpoczywać, dużo odpoczywać, dużo przede wszystkim tutaj mieć takich kart regeneracji. Karty pokazują Pani sporo kontaktu, ale tak jakby na coś Pani czeka, coś, co nie przychodzi na razie. Dopiero to przyjdzie w następnych, w następnych po prostu, widzę, w następnych miesiącach. Spójrzmy, jak się potoczą energie pracy. Karty pokazują duże zmiany u Pani, jeżeli chodzi o pracę. Może coś się zadziać całkiem nieoczekiwanego na początku, ale tutaj Pani wychodzi ze zwycięską ręką. Karty pokazują dobre pieniądze, działanie, przejście dalej w sensie pozytywnym, nawet myśli o zmianie pracy. O zmianie pracy ta energia idzie do Pani.
W życiu uczuciowym miłość kwitnie, działanie kwitnie, aczkolwiek mogą tutaj być takie drobne nieporozumienia, widzę, drobne sprzeczki. Natomiast Pani ma bardzo dobry wpływ, jeżeli chodzi o osobę, która jest po prostu przy Pani, czy osobę, która tutaj bardzo mocno jakby bardzo mocno chce być w Pani życiu, zaistnieć, więc jest Pani taką, powiem, królewną, jest Pani taką osobą bardzo silną energetycznie, gdzie Pani tutaj ma bardzo dobry wpływ na tą osobę. Zresztą tutaj się u Pani bardzo dużo osób, bardzo dużo osób pokazuje, bardzo dużo osób pojawia, natomiast jest osoba, która Panią kocha, kocha nad życie, ale czasami bardzo dobrze, czasami Pani właśnie podchodzi do tego tak jak powiem, królowa. W życiu zdrowotnym nie martwić się o zdrowie, tylko raczej podreperować swoje siły przede wszystkim. Też nie martwić się o jakieś zdrowie kobiety, będzie tutaj jakby dobrze. Jest czas zakończenia, jest czas takiego przejścia, czyli dużo zmian, szczególnie tutaj u Pani w życiu profesjonalnym. Ten miesiąc będzie tutaj właśnie upływał. Bardzo fajne takie karty, bardzo przyjemne karty. Zresztą przy Pani energia jest przepiękna, bardzo, bardzo ładna, więc tutaj trzeba się na tym właśnie skupić.